Cześć, ja jestem Przemek, a to jest mój pierwszy poradnik, jak zrobić ruchome piaski bez modów. Tak, więc jak widać są takie, o, będę robił takie jak tu są, że się tak zanurza, ale to zaraz. Idziemy gdzieś w płaski teren, na przykład tutaj. Robimy na 4 kratki taki głęboki dziurę. Może być głęboka, może nie, to od Was zależy. Tutaj może być lawa, może ja chcę większą. Dobrze. Na sam początek to są rzeczy potrzebne: lawa, piasek, pajęczyna i kamień. Kładziemy pajęczynę tutaj, tutaj kamień i dajemy tutaj piasek i powstaje nam takie coś. I się tak zanurza, ale lawa nie jest w tym potrzebna. Ja tylko dałem, żeby na przykład ofiara się tam po prostu jak spada, to tam żeby się paliła, bo tak to w piasku to się nie topi, bo to nie jest mody. Dobrze, więc to tyle poradników. Poradnik mój. Jeśli chcecie więcej poradników, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach jakiś. Więc dzięki za oglądanie, cześć i czołem.